Time to be the light you can't find.
Siemano wszystkim, z tej strony fomeber, to jest kolejny odcinek z gry Grid dwa tysiące dziewiętnaście. E, dzisiaj przechodzimy do e, zawodów e, z grupy Fernando Alonso. E, na początek e, w Anglii U K Challenge, dwa wyścigi i autem, które już mamy zakupione. Bo to ostatnio było, bywało tak, że mimo że startowaliśmy już w grupie, w której jeździliśmy, to e, kupowaliśmy nowe auta, ale to jeszcze na wszystko przyjdzie czas, podejrzewam. Po coś te pieniądze zbieramy. E, trzy okrążenia i ponad pięciokilometrowa trasa, także troszeczkę na tym zejdzie. Plus jeszcze drugi wyścig, no zobaczymy. Aczkolwiek tutaj dosyć szybkie auta są, nie?
Dopijcie herbatkę, bo czeka nas wyścig na torze Silverstone. Kristen, co? Dobra, przepraszam, ale
Oh yeah. Ja już powinienem być zły na gościa. Co jest, kurde? Pełna moc. What the? Troszkę nas zarzuciło. Wow, wow, wow. No nie zostawiają miejsca za wiele. No jasny gwint.
Chyba ktoś się zdenerwował.
Żebym ja się zaraz nie zdenerwował, kurde.
Kiepskie tempo po pierwszym okrążeniu. Dogoń stawkę.
Postaramy się na drugim trochę bardziej, ale nie wiem, czy, czy to jeszcze są szanse w ogóle.
Jest kontakt.
Bo gościu na pierwszym miejscu na pewno bardzo jest daleko z przodu, odskoczył. Gazu, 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 gazu. Kurde, no musiał. Uwaga. Jak mnie kurde. No i ten mnie blokuje, no. Dobra, rozpoczynamy ostatnie okrążenie. Od swojego wezmę tutaj tunel.
Ostatnie okrążenie. Pędź do czołówki.
Staram się. Kurde, jak oni są daleko.
No to rekord okrążenia skradziony.
Ojej, robię co w mojej mocy. Dobrze, że okrążenie jest długie, ale... O fuck. Troszkę mnie poniosło. Ale na całe szczęście nie wkurzyli się.
Świetnie poszło.
Mamy to. Udało się.
Zdaje się, że mamy na
No i zaraz linia mety. Elegancko. pięć minut. O. Myślałem, że będzie gorzej. No ale nie ukrywam, że bardzo długi wyścig, taki dosyć wymagający. Musiałem się napocić, żeby tam dogonić tą czołówkę, bo na samym początku troszeczkę nam kiepsko poszło. Dobra, trzy okrążenia, tym razem troszeczkę krótsza trasa, prawie cztery kilometry, niecałe. No i chyba mniej zakrętów, taka bardziej spokojna mi się wydaje.
Tak więc zmierzamy do ostatniej rundy, gdzie wszystko się rozstrzygnie. Chris... A, właśnie.
Powodzenia.
Oh my god! No, dlaczego tak się stało? Troszkę trawy. Troszkę ścięliśmy zakręt, ale nie przyczepili się do tego. Kurde, no nie mam stałych sześćdziesięciu F P S ów, wkurza mnie to. Dobrze.
Dobre pierwsze okrążenie. Dawaj dalej naprzód.
Aj.
Nie było jak tego wziąć. Ale jeszcze przyjdzie na to czas. Driftem straciłem trochę prędkość. No kurde, gościu, mógłbyś nie jechać środkiem?
Ostatnie okrążenie. Utrzymaj prowadzenie do samego końca.
Ma się rozumieć. Elegancko. Kurde, znowu trawa. No i meta. Minutę szybciej poszło niż w poprzednim wyścigu. Trzy nagrody.
Nice. Ferrari. Dobra. Yy, I jeszcze jeden wyścig. Tutaj mamy trzy okrążenia, tu dwa. Tu dwa. Dobra, to zróbmy może to. Bo tutaj nie jestem pewien, czy te trzy, to, to, to czy by szybko poszło, czy nie. Tutaj jest ten tylko jeden, jedyny bolid. Wszyscy jadą tym samym. Cztery okrążenia. Trasa już nam znana. No tylko, że przez to, że jest tak mało zakrętów, to ciężko tu jest wyprzedzić, nie? Ale zobaczymy. No i że tu jest, no i inna sprawa, że tu jest yy, inna, inna dynamika jazdy, kurde. Trzeba strasznie uważać, bo ten bolid bardzo łatwo wchodzi w poślizg.
Witamy w Szanghaju na zawodach Grid World Series. Kristen, co... A, przepraszam, ale zaraz chyba zaczynamy. No to zaczynamy. Świetny start.
Dobrze, przyduś trochę.
Oj, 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 kołami się zaczepiliśmy. Kurde, nie ma jak. Au, no, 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 nie chciałem go zahaczyć, kurde. Oh my god. Power! Tunel, tunel.
W połowie stawki na drugim okrążeniu.
Oh my god! Moment, troszeczkę szybciej muszę zacząć hamować. Aż się mój wkurzył, kurde. Po raz drugi już bym go wkurzył. Zaraz byłby tekst, co ty wyprawiasz?
Połowa wyścigu już za tobą.
Na dwóch kołach, kurde. Całkiem nieźle. Damn it. Troszkę za ostro tam było. Znowuż to samo. Tutaj jest mm, lekkie wzniesienie i... Niestety, ale tutaj będzie trzeba bardzo uważać. Za każdym razem jak ja przyhamowuję, to dziwnie tak mnie właśnie zarzuca.
Finałowe okrążenie. Nie oddawaj przewagi.
Znowu! Za szybko. Odblokowano osiągnięcie dookoła świata. Czyli ilość kilometrów chyba przejechanych. Ależ to ma przyczepność, z jaką prędkością tu w ogóle można wchodzić w te zakręty. To jest fenomenalne. No, prawie dwudziesty siódmy poziom, ale jednak troszeczkę zabrakło. Cztery okrążenia i dwa przecinek sześć kilometra trasa. Niestety w deszczu, więc no może być ciekawie. Ale to jednak szybciej pójdzie niż się spodziewałem. Mogłem jednak te trzy yy, okrążenia wziąć.
Tak więc zmierzamy do ostatniej rundy, gdzie wszystko się rozstrzygnie.
Znaczy trzy, tam gdzie były trzy wyścigi.
Kristen, ja... A, właśnie mnie poinformowano, że za parę sekund będzie start.
To jakiś pan Obrażalski przed nami.
Nacisk od samego początku.
Chyba masz przed sobą trudny wyścig w mokrych warunkach. Nawierzchnia raczej szybko nie wyschnie.
Heh. O kurde, o kurde, nic nie widać.
Aj, mogłem go wyprzedzić. I'm sorry. No i już prosta. Nikt nam nie przeszkadza. Już w pierwszym okrążeniu jesteśmy na pierwszej pozycji.
Dobry start. Trzymaj przewagę.
Oj, oj, oj. To żeśmy posza- poszaleli. Dobra, tu musimy wyczuć, w którym momencie zacząć hamować.
Dobrze, właśnie udało ci się pokonać pierwszą połowę wyścigu.
Przy tych stu pięćdziesięciu, no ja myślę, że to będzie nie najgorsze. A tutaj przy stu trzeba było. To tak najpóźniej. No, można nawet bez spiny. No tam blisko nas ktoś jest, wyskoczył jakby, odłączył się od peletonu. No ale nas chyba nie dogoni, nie?
Nie oddawaj prowadzenia. Ostatnie okrążenie.
Staram się. Nie, ten gościu kurde jakiś szalony, zaraz za nami, nie? Bez kitu. Daje całkiem radę.
No i pełna moc. Nie dogoni nas.
Jest w dobrym położeniu, nawet świetnym. Czy
No i mamy ten dwudziesty siódmy poziom. Nawet naszemu gościowi udało się na trzecie miejsce wcisnąć. No i co, całkiem sporo tutaj wyścigów dzięki temu odblokowaliśmy. Niestety, żeby mm, móc jechać kolejne tutaj wyścigi, ukończ Classic Touring Cup. Czyli coś z tego. Moment. A, to bym musiał ukończyć. Dobra, czyli będziemy w następnym e, odcinku zajmować się już e, z powrotem e, tutaj ostatnią kategorią, której nie będę wymawiał. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka, no i oczywiście zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się, pa pa.